Cześć, ja jestem Geodetix, ziomeczek, który nagrał 5000 filmów na YouTube. Właśnie zmieniam sobie porę roku. Nagrałem 5000 filmów na YouTube, nagrałem każdą z części Assassin's Creed, każdą, prócz Assassin's Creed Shadows. A jak widzicie, przychodzi ponownie zima, także do eksploracji to kurde jest najtrudniejsza pora roku. Fajnie, co? Fajnie.
That looks like a Yamabushi, but no true mountain monk
I cóż bym mógł powiedzieć? Czy ja chcę eksplorować Kii? Zdrajcy. Chciałbym udać się tu. Tak szczerze.
would threaten people. He must be an imposter, just like Genpaku said.
Po pierwsze... Aha. Kurde, no mogę tu się dostać. Ale tylko i wyłącznie po to, aby mieć ten punkt synchronizacyjny. Tylko i wyłącznie. Nazwę ten odcinek Przybywa zima. Ja po tym odcinku muszę sobie zrobić odpoczynek od nagrywania. A na pewno jakiś taki kurde dłuższy.
It'll be less trouble if I stay out of sight.
Dla was to nie będzie w żaden sposób rzutować, bo materiały pojawiają się codziennie o godzinie 18. Świątek, piątek, niedziela. Dobrze, pierdolę was. Powiem wulgarnie. Idę stąd. Sami widzicie doskonale, na czym mi tu zależało. Zostały mi dwa regiony, Tamba i Ki. Więc jeśli w dokładniejszy sposób teraz zeksploruję to, później mniej będę potrzebował. Ej, wcześniej obstawiałem, że ja do 100. odcinka będę miał 6. poziom umiejętności. No kurde, już mam dawno. Mogę to zabrać teraz.
Serio? Okej. Tyle. Chciałbym zabrać konia i jadę tym koniem. Ej, jaka zima? Miała być zima. I dupa. Czyli tutaj jeszcze w zależności od tego, że jest wczesna zima, późniejsza zima znaczy zima i późniejsza zima, tak? Tak mi się wydaje. Patrzcie, bo w górze jest śnieg. Ja naprawdę mam 2 kilometry tam? Ja pierdzielę. W życiu bym się nie spodziewał. W życiu bym się nie spodziewał. Za Chiny albo Japonię ludową. <laughs> Za Chiny ludowe. 2 kilometry, kurde, taki mały dystans. A z ciekawości spójrzmy sobie, nie tu, tylko na przykład ile jest do tego miejsca. 12 kilometrów. Ronin. Zła ścieżka. Została przeze mnie wybrana. Została przeze mnie wybrana zła ścieżka. Ja wierzę, że po drodze mogę znaleźć jakieś mieściny, gdzie na przykład będę mógł... To są Ronini. Myślałem, czy na przykład nie będzie tutaj chodził jakiś z celów dla mnie. Samo przejechanie się z miasta A do B, no już dużo daje.
さあ走れ。
<clears throat> Ja jednak wierzę, że tyle godzin, co spędziłem już teraz, to ja spędzę jeszcze. Że spędzę jeszcze w tej grze. To jest dla mnie pewne. Myślę, że niegłupim pomysłem byłoby się skupić też na tym głównym kręgu celów. Powiedzmy fabularnych. Tych celów, kurde, które na początku mi pojawiło się. Tego nie robię.
Napiszmy grę. 25 raz. Co to będzie? Wschodnim Kumano. Kurde, to tam jeszcze. Patrzcie, jak tutaj wiele można zrobić naprawdę małym nakładem pracy. Tamto zadanie będę musiał też następnym razem zrobić, no bo jeśli mam zimę, a mam zimę, no to kurde, to jest okazja w sumie. To zrobić. Na eksplorację i ogarnianie punktów obserwacyjnych to nie jest najlepsza pogoda. Nie oszukujmy się. Czuję się jak w pieprzonym Nordmarze. Z kitu. Czuję się jak w Nordmarze w Gothicu 3. Tam kukuregi nie było na przykład? Nie wiem. Strasznie. Jest źle. Także może rzeczywiście sobie odpuszczę temat. Ten temat. No bo komfortowe to nie jest. Dobra, tu kolejne. Tylko to są ruchy, tak? Jasukę. Jaskę. Saskę, Jaskę.
Ale że żadnych właśnie kukurek ani niczego tutaj nie ma. Pustkowie pieprzone. O, i to z tej strony jakby mieliśmy się udać. Czyli uda mi się to ogarnąć. Bardzo dobrze. No bo tak jak mówię.
Stick to the shadows. I don't want trouble.
Krew. Patrzcie, jaka skrzynia wielka. Maska mistrz. Legendarne nakrycie głowy. No kurczę. Masz, babo, placek. To nie jest najwyższy punkt. Już na najwyższym byłem i dostawałem achievement. Od Ubisoft. Góra Koya. No dobrze, dajemy się tam. Te skrytobójstwa. Dlatego chcę robić teraz, bo one dają mi expa. A dają dużo expa. Ogarnięcie paru tych skrytobójstw pozwoli mi wbić 40 poziom. Bardzo szybko. A patrzcie, ile mi zostało expa. Ponad pół paska mam już. Ja już chciałem zrezygnować z tamtego punktu obserwacyjnego, no bo ze względu na pogodę, sami widzicie, jak tu jest. Mało widać. Jest trochę, no ciężko. Co to będzie? Co to będzie? Posąg tylko.
Te regiony mają strasznie dużą ilość punktów obserwacyjnych. Strasznie dużą. Aż tyle nie było tego w tym Valhalli. No a tam ukształtowanie terenu też było trochę inne w samej Anglii. Szczególnie w centrum i w większości. No to jest must have, że muszę to ogarnąć. Bo inaczej to ja będę musiał tutaj, kurde, samolotem latać. Patrzcie, jakie wielkie płaty. Strasznie wielkie. Nie widziałem nigdy podobnie wysokiego budynku. Tam jest jeden scroll. Właśnie o to mi chodziło, żeby tu już zebrać ten jeden i tu już nie wchodzić nigdy. To kiedyś zrobię. Okej. Po co tu przybyłem? Przybyłem tu po to, żeby zabić. Przybyłem tu po to tylko, żeby zabić. Już tu kukuregi nie ma, to kurde jestem zdziwiony. Nie widzę tu nigdzie kukuregi. O, no jest, no musiało być. Dokonaj skrytobójstwa. Tu jest. Zapiszmy grę grzecznie. I tak jak mówiłem, jaką drogą podążamy? Taką. A, serio, gadanka.
Endo Tomoyasu is dead. You may leave or join him.
Sheathe your blade, Hori Hidemasa. I'm here to help Yasuke.
Ah, I did not know that Yasuke worked with Shinobi.
We have a common cause. I'll tell him Endo Tomoyasu is dead. We should leave now.
Okej.
Okej. Szczerze? Nie wiem, co dalej chcę robić. Czy jeszcze gdzieś się tu nie udać, po prostu w tą stronę, w tą stronę, w tą stronę. Tylko kurde, wiecie, zwiedzanie w zimą jest no właśnie takie, a nie inne. No, co wam mogę powiedzieć? No ale spróbujemy może. Nadchodzi zima.
さあ、走れ。
Z drugiej strony myślę, że skrytobójstwa znalazłbym też inne. W następnym odcinku postaram się zrobić też to zadanie z tymi ziomeczkami, którzy są atakowani, żeby im pomóc, skoro jest zima i wykorzystać ten potencjał. No bo kolejna zima będzie, kurde, nie wiem, za 20 odcinków. Trochę to się czeka. Jednak. Pamiętam, że w Odyssey, jak były takie właśnie wzgórki i pagórki, to wystarczyło wziąć konia powoli do góry i się dało. A tutaj często się ześlizgujemy. Koniem nie, ale jako postać strasznie. Nakahechi. No i też Nao nie jest tak wszechuzdolniona i na nią grawitacja działa po prostu. Często mocno. Eivor i Cassandra wspinali się praktycznie bezbłędnie. Czy powinienem tak robić? Okej. Dobrze zrobiłem. Martwy ziomek.
Jesteśmy tu. Wiecie co? Już mam dość tej gry. Będę ją kończył, nawet jeśli to ma nie trwać 20 minut. Także kurde, na tym kończymy 90 odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ja jestem Geodetix i materiały codziennie o 18 z Assassin's Creed Shadows. Niektóre są dłuższe, a niektóre krótsze. Cześć. Czy mogę zapisać grę? Mogę.